Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Korzystając z tak magicznego czasu, zapraszam Ciebie na rytuał, który doprowadzi do tego, że boskość przebudzi się w Twoim DNA. I czy potrzebujesz dostosować do swojego dzisiejszego życia swoją formę fizyczną? Czy potrzebujesz otworzyć się na to, żeby widzieć to, jak zbudowana jest rzeczywistość, z jakich energii, co dzieje się wokół Ciebie? Czy też masz intencje, które dotyczą Ciebie, Twojego zdrowia, Twojego życia, Twojej rodziny i chcesz zanieść je nie do ludzi, nie do magicznych ziół czy roztworów, a wprost w czystą boskość i w czyste boskie dobro? Wówczas połącz się z nami. Pamiętaj o tym, że w rytuale magicznym możesz zauczestniczyć na wiele sposobów. Właściwie na każdy sposób, który sobie wyobrazisz. I w Akademii Magii najczęściej tworzymy swoje własne ołtarze. Każdy z nas decyduje o tym, co takiego stanie się w związku z obecnością w rytuale, czyli ma po prostu listę intencji. Najczęściej są to intencje spisane, podpisane i nawet odczytane w rytuale. Gdy słyszysz muzykę, a nie mój głos, wtedy czas na Twój głos. Pamiętaj o tym, że nawet jeżeli nie masz wprawy lub też masz, ale przesypiasz rytuały, to samo uczestnictwo daje Ci dostęp do energii, która się dzieje. Ty nie musisz tego rozumieć. Ty nie potrzebujesz tego filtrować głową. Wystarczy, że zgodzisz się na to, że za pośrednictwem tej obecności, w tym rytuale, w tym dniu stanie się dla Ciebie, w Twoim życiu i po prostu Twoim działaniem określona rzecz we wszechświecie. Pamiętaj, że my nie robimy tego, żeby sprawdzić, czy to zadziała. My to robimy, bo wiemy, że to zadziała. To, co dzieje się w magii, w świcie, wschodzie słońca, w Wielkanoc, można porównać do wielkiej radości natury, że to nowe życie, ten nowy rozdział jednak na pewno nadszedł. Oto święto ruchome, które zastanawiająco nawet w najbardziej skondensowanych starych rytualistykach przypada na wówczas, gdy jest odpowiedni czas. Odpowiedni do czego? Oto czas, gdy Dawne wierzenia i religie próbowały w człowieku wywołać całą amplitudę odczuć, od wielkopiątkowego cierpienia i rozpaczy po sobotnie wyczekiwanie i niedzielny triumf. Tymczasem przestańmy koordynować się na przeszłość i bądźmy w zrozumieniu, że ten triumf, który został dokonany 2000 lat temu, a który widzimy nawet w swoim codziennym życiu, bo imię Jezusa jest wzywane mniej więcej w każdej komedii romantycznej albo w głupim filmie o jaraniu. Wiem, mam doświadczenie w oglądaniu takowych, wyśmienite, nie spodziewalibyście się. I w momencie, gdy wiecie, że czyjeś imię przetrwało przez tyle wieków, wiecie, że to, co ta dusza głosiła, faktycznie ma istotność też dzisiaj. I ma istotność. I posłuchajmy tego, zamiast przenosić to dalej jak mrówki ziarenka piasku. Uwolnijmy się tym, co mówią nam te słowa, co przynosi nam ta nauka. Pamiętajcie o tym, że wiara jako najwyższy akt takiego, powiedzmy, zaufania na ziemi manifestuje wszystko to, co jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. I jeżeli czujesz, wierzysz, wiesz, że w Twojej rzeczywistości brakuje jakiegoś elementu, jeżeli zdajesz sobie sprawę, że coś na tym świecie jest Twoje, jakaś sytuacja, jakaś relacja, jakiegoś rodzaju połączenie, ale coś w świecie, jakaś zła energia, jakieś osoby być może blokują Ci to, tak oto pozwól sobie raz na zawsze usunąć właśnie takim pływem światła, takim niesamowitym, świetlistym wodospadem zmiany to, co Ci przeszkadzało. Bo nikomu w świecie, ani i też substancji świata nie potrzeba, żebyś Ty był, czy też była w sytuacji, w której coś Ci przeszkadza, w której produkujesz jakiś lęk, albo też jakiegoś rodzaju zaniżoną wibrację. Pamiętaj o tym, światem jesteśmy wszyscy. Wszyscy jesteśmy zanurzeni w rzeczywistości, jak w jednym wielkim akwarium. I pozwólmy sobie unieść jakość tej wody raz na zawsze i wszyscy razem. Oczywiście każdy mistrz i uczeń obecny na Patreonie, jak zwykle, jak zawsze, przyzwyczajcie się do tego, otrzyma dostęp do tego rytuału w pierwszej kolejności, ale też przypominam, otworzyliśmy dla Was Wielki Piątek, właśnie tak, możliwość uczestnictwa również całomiesięcznego, abonamentowego w tym, co robimy, we wszystkich właściwie działalnościach Akademii Magii poprzez YouTube'a. No i właśnie ten rytuał, to spotkanie będzie naszym takim pierwszym poważnym spotkaniem rytualnym. Możecie dołączyć. Każda droga do tego, by znaleźć w sobie magię i by tą magią działać, jest odpowiednia. Pamiętajcie, Jeżeli macie czas, obejrzyjcie sobie moc osobistą. W tym momencie też łatwo jest przebudować siebie i swoje życie ku temu, co widzimy jako sukces. I pamiętajcie też, czas wizualizacji to nigdy nie jest zmarnowany czas. Gdy możecie spędzić tę chwilkę tuż przed snem lub tuż po wstaniu i będzie ona o Waszej przyszłości, o Waszym wymarzonym życiu, nie odbierajcie sobie tego w imię niczego. Tak oto bądźcie w tej wizji. Wiedzcie o tym, że wizja, strategia, plan to bardzo istotna część wszystkiego, co się dzieje. I pamiętajcie o tym, to Wy macie osobiście wpływ na to, co dzieje się w Waszym życiu. Życzę Wam wspaniałych, szczęśliwych, doskonałych, genialnych, cudownych, olśniewających, pozytywnie zaskakujących świąt i oczywiście, żeby ten wolny czas przypomniał Wam o tym, co to jest wolność i by znalazła się w Was ta iskierka oraz cała odwaga, której potrzebujecie, by tę wolność odnaleźć w swoim życiu i by po prostu za nią podążyć. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. I oczywiście ABRACADABRA do tego.